Witam, z tej strony Bednar. W dzisiejszym odcinku postanowiłem nagrać Wam i pokazać, ile wszystkich ryb z ostatniego importu z Azji przeżyło. Tutaj mamy gupiki yellow, blue, kobrę. Jak wiemy, takie ryby mogą być u nas zaatakowane różnymi bakteriami, Pseudomonas, Aeromonas, fleksibakteriozą czy nawet ospą. Więc musimy w jakiś sposób być chociaż troszeczkę przygotowanym i wiedzieć, jak co zrobić, jak postąpić w różnych sytuacjach. No i co najważniejsze, jak być przygotowanym. Więc zawsze musimy sobie w jakiejś pracowni weterynaryjnej tu zestaw antybiotyków, żeby zapobiec po prostu jakiejś infekcji. Tym sposobem możemy naprawdę bardzo dużo ryb uratować. Wiadomo, nie zawsze się to może sprawdzić, ale zawsze jest szansa, że bardzo duża ilość ryb po prostu nam przeżyje. No i jak widzicie, na dzień dzisiejszy wszystko ładnie żyje, także kuracja moim zdaniem przebiegła bardzo dobrze, bo jak wiecie, barwa od razu by zanikała. Ładne, kolorowe, nawet o dziwo nie było żadnego problemu z jakąś ospą. Bardziej stawiałem, że gdzieś tam zaatakuje ospa molinezję czy mieczyki. Nagrywane jest dzisiaj 19 kwietnia, więc to są świeżutkie nagrania, a ryby zostały odebrane w czwartek 13 kwietnia, więc od 13 kwietnia są już u mnie w mojej hodowli. Tutaj mamy Cichlewieję Argenteję, również bardzo ładna, w dobrej kondycji. Tutaj mamy mieczyka, jak widać rybki ruchliwe, w dobrej kondycji. Tutaj brzanka albino. Jej tak samo, co się nie wrzuci, to wszystko zaraz jest zjedzone. Tutaj mamy kolejne gupiki. Tutaj padło mi 4 sztuki. Reszta wszystko ładnie śmiga. Tutaj jest miks mieczyków czerwonych. A tutaj mamy molinezję. Z molinezji padła tylko jedna sztuka, z mieczyka żadna. Jak widzicie, nie widać żadnych śladów, ani ospy, nie są poklejone płetwy.
Tutaj są samiczki. Samiczek to chyba około 20 sztuk tylko odpadło, ale to też jakieś takie były niezbyt kolorowe, przezroczyste, takie. Ale z tymi czarnymi i czerwonymi ogonkami to wszystkie śmigają. Teraz jedzą właśnie sobie artemię. Tutaj mamy gupiki Endlera. Tutaj padło dwie sztuki. Resztę, jak widać, jest w bardzo dobrej kondycji. No ciężko troszeczkę tutaj nagrać mi takie osobniki, bo to małe główienko szybko pływa. Tutaj mamy kolejne gupiki red, również w bardzo dobrej kondycji. No i tutaj w tym zbiorniku wszystkie żyją, padł tylko chyba jeden pigmej, a reszta jak widać ładnie śmiga. To było na tyle w tym odcinku. Subskrybujcie, lajkujcie, bo będzie w hodowli znowu parę fajnych, ciekawych zmian. Jakich to wszystko się dowiecie. Tutaj na koniec jeszcze wrzucam neony. W porządku, chyba ze 3 sztuki takie malutkie padły. No jeszcze to takie pizdryki, więc trzeba porządnie je podkarmić żywą artemią. Szykuje się również parę bardzo ciekawych konkursów, które będą sponsorowane nie tylko przeze mnie, także bądźcie na bieżąco, bo to nic nie kosztuje, a zawsze można sobie coś ciekawego wygrać. Wbijajcie również na moją stronę internetową, na OLX-a, na moją grupę na Facebooku. Więc to było na tyle w tym odcinku. Pozdrawiam Was wszystkich. Do następnego odcinka.